Witajcie w poniedziałek dzisiaj na ekranie. Na początek filmu pszczółka i będziemy robić jej pierwsze smarowanko. Godzin przepracowanych u mnie jest gdzieś około 43. To już czas najwyższy przesmarować. Niby zaleca się co 50, ale słusznie jeden z Was, widzów, zauważył, że lepiej to robić częściej, co 30 motogodzin, czy tam godzin, jak zwał, tak zwał, żeby po prostu nie zużywały się sworznie, tuleje. I w sumie ma rację. Żałuję, że nie domówiłem sobie centralnego smarowania, bo to jednak na pewno wydłużyło znacząco eksploatację całej maszyny. Ale no cóż, błędy kosztują i trzeba brać smarownicę, smarować po kolei wszystkie kalamitki. Nie jest tego dużo. Później sobie dotankujemy, bo akurat jest znowu 22 godziny od poprzedniego tankowania i sprawdzimy teraz spalanie, gdzie tam był przejazd na pole, kawałek po drodze, plus takie kręcenie się wokół komina. Wiecie, dużo godzin u niej leci, to po prostu stoi na biegu jałowym, jak tam się gdzieś wysiada, coś podgarnąć, podrzucić, przesunąć, zdjąć, wrzucić, no różne takie rzeczy. Na przykład śrutę, jak się zasypuje do wozu paszowego, do łyżki, no to ona te kilka minut stoi na biegu jałowym, te 2-3 minuty pracuje nim te wszystkie śruty, więc te godziny to też tak lecą jak lecą. No i co, jeszcze chcę poprawić napis, który dealera naklejkę odpada. Wezmę, spróbuję to jeszcze klejem przykleję, a jak nie, to myjka poprawi definitywnie. Także zabieramy się za robotę. Koniec biadolenia, ruszamy. Zaczynamy od przodu ładowarki. Z wami smaruję, bo jak w razie jakąś kalamitkę przegapię, to mi użytkownicy na pewno wypomną. Tutaj raz, dwa, na tym sworzniu trzy, cztery i piąta kalamitka. Także zaczynamy zabawę po kolei. Ciach, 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 ciach. Jedną ręką tego nie zrobię, więc widzimy się za moment. Oczywiście jak ja zaczynam smarowanie, to zawsze ta wrotnica jest pusta, trzeba uzupełnić smar. Już się do tego przyzwyczaiłem. Przód mam zrobiony, dwa koła też. Teraz tył. Tutaj mamy kalamitki wyprowadzone. Cyk, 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 cyk i cyk. Także tutaj jest 5 i 4, 9 kalamitek. I zostaje mi tylko koła. O, oleju tak dużo i niedużo gdzieś tu w ten osprzęt poszło. Trzeba będzie dolać troszeczkę.
zamówić. Ogólnie ładowarka przesmarowana, jeszcze nie pokazywałem koła, na każdym kole po 3 kalamitki. Jest zwolnica z góry, z dołu i na końcówce drążka. I właśnie z tym jedną końcówką drążka, ostatnia kalamitka był problem. Nie chciało w ogóle iść, bokiem waliło. Mówię, wykręcę, założę nową. Taki wał. Nowa, inny gwint polskie mają nasze. To widocznie angielskie na mniejszym gwincie w ogóle nie dało się wkręcić. Więc przedmuchałem tą, co była, sprężarą i dalej nie idzie, także trzeba dokupić gdzieś takie kalamitki. Ile ja rzeczy pobocznych muszę zrobić, zanim dzisiaj zajmę się robotą. Jeszcze agregat muszę odczepić, żeby podpiąć przyczepę pod enkę, bo nie chce mi się szambiarki odpinać. Jeszcze będzie potrzebna. I żeby tutaj odpiąć, to uprzednio chcę porównać sobie ten plac, póki mam. No i tak mniej więcej to widać wstępnie porównane. Ja to muszę samym kultywatorem dobrze wyrównać, bądź też talerzówką jak uczepię. A na razie ruszone, żeby to przesychało. I już troszeczkę inaczej to wygląda. Ogólnie jeszcze muszę zaczep kulowy zdjąć i dopiero mogę pod przyczepę podjeżdżać, także kombinacji przekładania pół poranka albo cały poranek nawet, bo już jest godzina 11. Nie wiadomo kiedy. A jeszcze w międzyczasie Betlejemkę modyfikowaliśmy, bo trzeba było zrobić wyższy wjazd, czyli wyrzucić jeden odkos. On i tak był zbędny, więc nie ma problemu. Bez niego też będzie stała. Tutaj od frontu odkos jest wyjęty, żeby kabina się mieściła elegancko. I już można Jayką wjeżdżać i brać ten parkiecik. No i bierzemy się za robotę. Miało być dzisiaj szybko, ładnie i pięknie, ale co chwila coś przeszkadza, plus kilka dodatkowych tematów. Jest godzina 11:30. Jeszcze do 14:00 muszę krówki pokryć, także 2,5 godziny na wybieranie obornika powinno mi wystarczyć. Na szczęście do inseminacji tylko 4, więc luzik. Jakoś to pójdzie. Zobaczymy, jak Jayka będzie się spisywać. Może nie gorzej, jak manitką się wybierało. Czas pokaże, czas pokaże. No to już dojeżdżamy na pole z pierwszym transportem i po drodze mamy pierwszą działkę pszenżyta. Tą lepszą. No tutaj widocznie zadziałała druga dawka i ciepło zaczyna to żyć. Są tam pewne prześwity tutaj w tej części po łące. Odróżnia się, że jest troszkę rzadziej. Są takie prześwity puste, ale tam gdzie gruntowne, no to jest już w porządku. I zaraz dojedziemy na tą drugą działkę, gdzie jest nieco gorzej. I dlatego tam chcę też robić gromadkę z obornikiem, zwłaszcza że tutaj poprzedni dzierżawca zostawił mi spadek.
I podejrzewam, mam przekonanie graniczące z pewnością, że tego nie uprzątnie, więc razem będę miał dwie gromadki już do ubrania, tylko muszę gdzieś sensownie znaleźć miejsce, żeby jak najmniejsze straty były i możliwie jak najwięcej tego obornika tutaj zapakować. Niestety jest wietrznie, także nie będę nagrywał poza traktorem, a jedynie w środku jest bardzo wietrznie, można nawet powiedzieć, że wietrznie to powiedzieć, że wietrznie to nic nie powiedzieć, ale zaraz dojedziemy, zobaczymy, jak te pszenżyto wygląda, ale powiem wam, że się chyba wzięło. Jest całkiem, całkiem znośnie. Teraz pytanie, gdzie tu zrobić tą gromadkę? Tu z tyłu za tą, czy tam po tamtej stronie? Ale chyba tutaj z tyłu za tą będę sypał, bo tutaj jest taki słabszy fragment pola. Tutaj wszędzie, no tu jeszcze przy miedzy są słabsze ewidentnie kwiatki, no ale to będzie chyba najlogiczniejsze rozwiązanie. A co do pszenżyta, no to tu gdzie było przymokro, to troszeczkę słabsze. A poza tym to powiem wam, że no jestem pełny optymizmu. Wygląda to już coraz lepiej, że coś może być. Wiadomo, że w pierwszym roku tutaj nie zbuduję nie wiadomo jakich plonów, ale zawsze idziemy do celu, tak? I liczy się perspektywa długoterminowa. Oho, żebym zaraz tu nie siedział. Chcę tu ładnie się ustawić, a to nie, trzeba zwalać. Nie ma rady. Dobra, wywalona. Powiem wam, że to jednak trochę przysłaby koń do tej bryczki, żeby tak bubrować. Ale tutaj dużo nie naniszczę w tym miejscu, bo i tak jest słabe. W tej części pola najgorsze. A będę korzystał ze ścieżek technologicznych, żeby sobie przejechać i podjechać. Tak więc jedną mamy wywaloną. O, tutaj za drogą to całkiem, całkiem to znośnie wygląda. Nie można narzekać, ale zachwaszczenie już aż się prosi o eliminację. Ale niestety temperatury nie pozwalają jeszcze.
No to po obiedzie atakujemy Betlejemkę z drugiej strony. Jeszcze w międzyczasie była inseminacja, 4 krówki dzisiaj ustawione do krycia. No taka, można powiedzieć, przerwa od obowiązków. I powiem wam, że chyba nigdy tak się nie guzdrałem tu wybieraniem tego obornika. Idzie dzisiaj wyjątkowo topornie, ale widzieliście sami, że masa tych zajęć była przed, czyli przygotowanie teleskopówki, przesmarowanie. Troszeczkę mi ta kalamitka nieszczęsna zjadła czasu, ale takie rzeczy się zdarzają. Trzeba brać na to poprawkę. No i później ten agregat, porównać ten teren wokół, przyczepić przyczepę, ale to też trzeba ten zaczep kulowy zdjąć, więc naprawdę zeszło się sporo tego czasu, ale patrzcie, już plac tutaj ładnie przesycha. Zaczyna to wyglądać. Jeszcze dzień ze słońcem i będzie tutaj ideolo. Tak się zastanawiam, czy nawet owsu tu nie rzucić, nie posieć, to by wyciągnęło tą wilgoć, ale trzeba byłoby uprzednio te kamienie pozbierać, żeby kosiarką można było kosić. Ale to przerost formy nad treścią. Już tutaj teraz całe lato będzie spokój. Mam taką nadzieję, chyba że naprawdę jakieś intensywne opady deszczu się pojawią. Bo już tu ta taka zasklepiona skorupa, jak ją przesuszę, wyrównam teren, że po prostu woda będzie miała gdzie spływać. To już nie będą się tworzyć takie zastoiska wodne i taka klucha nie będzie. Na pewno do jesieni będzie spokój do zimy z tym tematem, a póki co walczymy z kolejnym. Malutki remont Betlejemki był dokonany, po prostu słupek się rozszczepał na dole, gdzie przykręca się tą bramkę. Od dołu zabezpiecza, więc wszystko tutaj wymagało konserwacji. To już nie pierwsza naprawa tej Betlejemki, czyli że rozwiązanie tymczasowe, przejściowe na chwilę powoli kończy swoją przydatność do użytku i czas naprawdę się czymś zająć konkretnym. Po tych wszystkich perturbacjach jest już 15:36, a ja jeszcze doładowuję przyczepę, pół przyczepy muszę doładować. Na poprzednią też troszeczkę z płyty doładowywałem, bo po prostu stali widzowie już wiedzą, jak wygląda po prostu proces wybierania obornika z tej Betlejemki, że po prostu przegania się zwierzęta na jedną część, wybierasz jedną część i właśnie zazwyczaj jest to niepełna przyczepa i doładowuje się z drugiej części. To znaczy doładowuje się z płyty, a potem przegania się to na drugą część, żeby dwa razy nie przeganiać i wybiera się drugą. Tak to organizacyjnie wygląda. I przy okazji troszkę tego obornika się opróżni dodatkowo. Tak więc nie tylko Betlejemka będzie wwieziona, ale się dzisiaj rozsypuje ten obornik coś. Może za chciwie ja biorę, za chciwie, trzeba troszkę łagodniej tym łyżko krokodylem operować.
Powiem wam, że ja nie pamiętam jeszcze takiej sytuacji w historii gospodarstwa, że od 7 kwietnia zaczynamy pryzmowanie obornika. Zazwyczaj wszystko do maja było zużyte, można tak powiedzieć, przeorane pod kukurydzę zastosowane. A teraz jak już mam wszystkie pola gotowe, to wywożę na pryzmy, ale ogólnie chyba do tego dąży ten styl gospodarstwa, że obornik będę stosował wyłącznie po żniwach i jesienią, a przez całe lato będzie on składowany, gromadzony na, można powiedzieć, pryzmach, póki oczywiście prawo na to pozwala, bo też nie wiadomo, jak to będzie wszystko rozstrzygnięte. Jeszcze może być tak, że ogólnie tylko na płytach obornikowych można będzie obornik przechowywać. Też tak może być, więc wtedy sytuacja znowu się zmieni, ale w idealnej rzeczywistości, kiedy nikt jeszcze tego pryzmowania nie zakazał, no to można korzystać i po prostu takim systemem, że na jesieni i letnim będzie po prostu on lepiej wykorzystywany niż ten stosowany na wiosnę. Takie jest moje skromne zdanie. Zbliża się już godzina 16, tak, jeszcze mam tutaj czas zimowy, ale ten... I jest już, kurczę, zamotałem się. No zbliża się 16, mam czas zimowy. Wybaczcie, poniedziałek, każdemu może się zdarzyć. I generalnie co? Myślałem, że jeszcze zdążę dzisiaj waltry umyć, ale nie mam szans. Chyba że po obrządku. Ale prawdopodobnie jutro myjnię rozstawię, chociaż beczkę zacznę myć. Bo też chcę jutro wywieźć resztki gnojowicy i wziąć się po prostu za mycie beczki, bo już mnie to irytuje, ten poziom jej zabrudzenia i skala. Tak więc działamy. Działamy, wyrzucam obornik i lecimy na obrządeczek. Zobaczymy, o której uda się dzisiaj ten obrządeczek skończyć. Jeszcze jedna jałóweczka w Betlejemce poluje, więc też to parę minut pochłonie.
Po tym jakże ekscytującym dniu przyszedł czas na nurski monolog na zakończenie tej pięknej, krótkiej historii wywożenia obornika z Betlejemki plus ogarniania rzeczywistości w koło. Mam nadzieję, że żadnej kalamitki w manitce, jakiej manitce, w JCB, w pszczółce nie pominęłem. Jeżeli tak, to dajcie mi jakiś znak i ogólnie takie pytanie do Was, co ile Wy smarujecie swoje ładowarki i jak często przeprowadzacie jakieś tam kontrolne prace serwisowe, czy coś jeszcze jest, gdzie warto zajrzeć. No, mnie doświadczenie nauczyło, że tak co 50 motogodzin to jest ok. To jest ładowarka nasmarowana. Tutaj jeden z widzów twierdził, że 30 motogodzin to jest wartość graniczna, kiedy trzeba powtórzyć smarowanie. Wiem z doświadczenia, że jak się przeciągnie to na 100 i dłużej, to już się robi sucho na tulejach i tego nie polecam. No i ogólnie jakieś tam spostrzeżenia, uwagi chętnie posłucham. Także jak widzicie, u mnie poniedziałki się zaczynają ciężko, ale ten akurat wynika z faktu, że w sobotę było skończone i rzucone i nic więcej. Ani nieporównane tam z tyłu, ani agregat nieodczepiony, żeby ciągnik był już gotowy, tylko podpiąć pod przyczepkę i dzida. Jeszcze smarowanie ładowarki nie zatankowałem, ale tam jeszcze nie ma dna, więc spokojnie spalanie można powiedzieć, że jest na poziomie Manitou. No i podobny zakres prac, tak? Ale za to ergonomia i szybkość tej wykonywania pracy jest zupełnie inna. Tak jak dzisiaj ten obornik wybierałem, no to jest dzień do nocy, jeżeli chodzi o komfort pracy między tamtą a tą ładowarką. I patrząc po przebiegu, jaki robię, to doszedłem do wniosku, że pierwszy pomysł, czyli zakup używanej ładowarki i zostawienie tej manitki, to byłby strzał w kolano. Lepiej byłoby zrobić tak, jak ja zrobiłem, lepszym rozwiązaniem jest jedna konkretna i pracować ją powiedzmy po te 20 parę godzin tygodniowo, bo takie mniej więcej przebiegi u mnie będą, no bo ona jest ponad 2 tygodnie, zaraz prawie 3, a już jest zrobione 45 motogodzin, prawie 44 jakoś tak, motogodziny 44 pyknięte, więc całkiem zacny wynik. Zwłaszcza, że tylko raz opuszczała tylko gospodarstwa, tak? Praktycznie wokół komina i nic nie robione na pusto, ale to też jest moje subiektywne zdanie. Zaraz powiecie, że to i tak mało, to tam po 10 godzin dziennie robicie, albo po 30 godzin dziennie niektórzy. No znajdą się takie przypadki, ja wiem. <laughs> Także się rozglądziłem za dużo, od tematu odbiegłem. No i cóż, jutro chcę wywieźć gnojowicę tutaj z tych zbiorników, a resztę I umyć szambiarkę. To jest zadanie na jutro, żeby to wykonać, bo już praktycznie do czerwca szambiarka nie będzie w użytku. Może gdzieś tam coś tam drobnego, gdzieś tam wyciągnie, przeleje, ale już takiego intensywnego wywożenia nie będzie. Wszystko gotowe, wszystko ogarnięte i od następnego wybierania tego zbiornika już wszystko będzie szło do dużego, płynęło do dużego zbiornika, więc muszę tutaj spinać przepompownię i robić to tak, jak chciałem. Zamawiać ten łapacz kamieni, wszystko spiąć tak, jak chcę. I myślę, że to zadanie będzie na ten tydzień, w międzyczasie gdzieś to ogarnąć sobie, żeby już jak będzie pełno, to żeby nie było biegunki, a prowizorki znowu podepnę węże, jak będzie, tak będzie, aby wyciągnąć. No nie, to już bez przesady, zwłaszcza że to już z miesiąc to nie było mieszane w tej części. Ale się wybierało cały czas do dna, więc żaden kożuch i żadne twarde frakcje nie ostały. No i widzicie, jak to płynnie przyszedłem znowu do tematu gnojowicy. Zaraz będzie Gnojowica TV, a nie Kosa TV, więc kończę dzisiaj to podsumowanie i liczę na to, że jakiś tam odzew z poniedziałkiem będzie w komentarzach. Dzięki bardzo za uwagę, do zobaczenia.